Od 1 lutego 2026 roku Krajowy System e-Faktur zacznie obejmować etapami wszystkich przedsiębiorców wystawiających faktury w Polsce. Do połączenia się z tą platformą potrzebujesz dostępów wygenerowanych w module certyfikatów i uprawnień Ministerstwa Finansów. Przeprowadźmy autoryzację za pomocą tokenów. Ta forma będzie dostępna do końca 2026 roku. Po włączeniu obsługi KSeF i wyborze środowiska pracy system jest gotowy do komunikacji z KSeF. Opis konfiguracji znajdziesz w dokumentacji. Wysyłkę dokumentów możesz przeprowadzić na kilka sposobów. Z okna dokumentów sprzedaży możesz wysłać jeden lub wiele dokumentów, korzystając z przycisku Wyślij do KSeF. Możesz śledzić postęp wysyłki, a w panelu bocznym zobaczysz wizualizację dokumentów w formacie Ministerstwa Finansów. Możesz skorzystać z kreatora wysyłki KSeF, gdzie w kilku krokach wyślesz dokument. Ten sposób wizualizuje proces, który odbywa się w tle przy wysyłce zbiorczej. System automatycznie mapuje niezbędne dane z dokumentu do struktury XML. Osobne okno bufora eksportu do KSeF zbiera wszystkie dokumenty podlegające wysyłce do KSeF ze wszystkich miejsc sprzedaży z uwzględnieniem standardowych uprawnień. Dzięki filtrom statusów możesz wyświetlić niewysłane wcześniej dokumenty i wysłać je na platformę KSeF. System oferuje również możliwość automatyzacji wysyłki. Przypomni Ci też o niewysłanych dokumentach, a przy wyjściu z systemu sprawdzi ich statusy i wyświetli ostrzeżenie.